A wjazd kłusem roboczym, X zatrzymanie, nieruchomość, ukłon. C w lewo.
Przed Państwem Marta Aksman i Hardy.
C w lewo, H S E łopatką do wewnątrz w lewo. E X pół wolty w lewo dziesięć metrów, X B pół wolty w prawo dziesięć metrów. B P F łopatka do wewnątrz w prawo. H R zmiana kierunku kłusem pośrednim. R M C kłus zebrany. C zatrzymanie, nieruchomość cztery sekundy, ruszyć kłusem zebranym. H P zmiana kierunku kłusem pośrednim. P F A kłus zebrany, A K V stęp pośredni. A stęp pośredni do V. V X R zmiana kierunku stępem swobodnym na długiej wodzy, R M stęp pośredni, M galopem zebranym z lewej nogi. C wolta w lewo dziesięć metrów.
Macie tą M K dla niej gdzieś?
Z tyłu jest napisana na drugiej kartce.
Bo ja już nie będę mogła jej czytać. M K.
Na drugiej kartce jest napisana, ona sobie rozpisała.
H X K wężyk o jednym łuku dziesięć metrów. K A F galop zebrany, F P B R galop pośredni. Do R pośredni, później zebrany do C. Na linię środkową przed X kłusem zebranym, galop zebrany z prawej nogi. A w prawo H X H wężyk o jednym łuku dziesięć metrów. Później od N do P galop pośredni. A wolta w prawo o średnicy dziesięć metrów. A K V E X galop zebrany, X zwykła zmiana nogi. Później galop zebrany do C, C do kłusa. E w lewo, X w lewo, G zatrzymanie.
Marta Aksman i Hardy. Proszę Państwa, to była ostatnia para w tym konkursie. Za moment dekoracja, tylko poczekamy na